Znamy tę historię. Dominikański zakonnik rzuca wyzwanie korupcji. Zostaje spalony na stosie. Męczeństwo. Ale egzekucja Girolamo Savonaroli w roku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym ósmym nie była po prostu kolejną śmiercią heretyka. To był teatr polityczny zaprojektowany, by złamać ruch, który zamienił Florencję w teokrację i zagroził władzy papieskiej w całych Włoszech. To, co mu zrobiono, zanim ogień go pochłonął, było wyrachowanym okrucieństwem, mającym wysłać jasną wiadomość. I ta wiadomość zadziałała. Savonarola rządził Florencją przez cztery lata. Nieoficjalnie. Ale kiedy kontrolujesz Ambonę, San Marco i dwadzieścia tysięcy ludzi wisi na każdym twoim słowie o luksusie, sodomii i papieskiej korupcji, to ty rządzisz. Papież Aleksander, szósty Borgia, o tym wiedział. Wiedziała o tym też każda kupiecka rodzina, której zyski Savonarola piętnował jako grzech. Jeśli cenicie udokumentowaną historię renesansu i średniowiecza, taką jak ta, zasubskrybujcie. To najlepszy sposób, by wesprzeć naszą pracę. Napiszcie też w komentarzu, z jakiego miasta nas słuchacie. Ten skrypt jest oparty na rzetelnych badaniach i faktach, wykorzystując źródła z współczesnych florenckich kronik i watykańskich zapisów. Wróćmy do historii. Pułapka zamknęła się siódmego maja roku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego ósmego. Nie w jakimś zaułku czy klasztornej celi. Na Piazza della Signoria, głównym placu Florencji. W tym samym miejscu, gdzie Savonarola zaledwie dwa lata wcześniej nakazał palenie próżności, luster, kart do gry, świeckich książek, kosmetyków. Ironia nie uszła niczyjej uwadze. Najpierw wyprowadzili jego czterdzieści pięć lat. Wychudzony od postu, dłonie już połamane od strapado. To ta tortura z liną, gdzie podnoszą cię za nadgarstki związane za plecami. Trzy razy zrobili to podczas przesłuchania. Każdy upadek miał na celu wybijać barki, nie zabijając. Savonarola przyznał się do fałszywych proroctw. Potem odwołał, potem znowu się przyznał. Szli z nim dwaj inni zakonnicy, Fra Domenico da Pescia i Fra Silvestro Maruffi. Obaj z San Marco. Obaj skazani na śmierć razem ze swoim przywódcą. Tłum cisnął się blisko. Szacuje się, że na placu było ponad osiem tysięcy ludzi. Jedni krzyczeli poparcie. Większość patrzyła w milczeniu. Miesiące przed jego aresztowaniem opowiadają prawdziwą historię. Styczeń roku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego ósmego. Savonarola zlekceważył papieskie rozkazy, by zaprzestać kazań. Aleksander wydał brewę w listopadzie. Bezpośrednie polecenie. Zaprzestać wszelkich kazań. Savonarola odczytał je z ambony i rozerwał na pół. Dwudziestu trzech świadków zarejestrowało ten moment. Dokładne słowa zakonnika. Prawda Chrystusa nie potrzebuje rzymskiej zgody. Luty przyniósł interdykt. Papieski zakaz dla Florencji. Żadnych mszy, żadnych sakramentów. Żadnych chrześcijańskich pochówków, dopóki miasto nie wydali swojego zbuntowanego zakonnika. Partnerzy handlowi w całej Europie zaczęli anulować kontrakty. Florenccy kupcy wełny stracili trzydzieści procent swoich interesów w ciągu sześciu miesięcy. Rosła presja na Radę Miejską.
Ale Savonarola podwoił wysiłki. Kazanie szóstego marca, katedra San Lorenzo, wypełniona po brzegi, nazwał papieża Aleksandra fałszywym pasterzem. Żądał reformy kościoła. Ogłosił Florencję nowym Jeruzalem wybranym przez Boga. Dziennik Bernardo Rucellaia odnotowuje reakcję tłumu. Cytat. Mężczyźni płakali, kobiety mdlały, wszyscy wierzyli. Koniec cytatu. Szafot egzekucyjny stał na środku. Drewno ułożone w stos. Ale to nie tam odbyła się prawdziwa tortura. Papiescy komisarze zaprojektowali coś specjalnego. Najpierw ceremonia degradacji. Pozbawić ich święceń, zanim ich zabijecie. Sprawić, by tłum oglądał triumf władzy Rzymu nad lokalnym buntem. Arcybiskup Rinaldo Orsini przewodził rytuałowi, nie biskup Wasony, jak twierdzą niektóre relacje. Orsini bezpośrednio reprezentował władzę papieską. Przybył z Rzymu ze specjalnymi instrukcjami. Poniżyć przed egzekucją. Złamać duchowe podstawy ruchu, niszcząc święty status jego przywódcy. Najpierw nastąpiło publiczne odczytanie. Zbrodnie Savonaroli wymienione po łacinie, następnie w języku wernakularnym włoskim, tak by każdy na placu zrozumiał. Herezja, schizma, fałszywe proroctwa. Bunt przeciwko świętej Matce Kościołowi. Za każdy zarzut groziła kara śmierci. Każdy został udowodniony przed sądem kościelnym. Rozbierano go metodycznie. Niebrutalne zdzieranie, jak opisują popularne relacje, obliczone usunięcie każdej warstwy szat liturgicznych. Najpierw habit zewnętrzny, potem szkaplerz, potem tunika. Każdy element podawano czekającym klerykom. Każdemu usunięciu towarzyszyły rytualne słowa zrzekania się jego dominikańskiego statusu. Proces trwał dwadzieścia siedem minut. Świadkowie mierzyli czas. Potem łańcuchy, ciężkie żelazne kajdany na nadgarstkach i kostkach. Nie tylko, by zapobiec ucieczce. Ciężar utrudniał chodzenie. Sprawił, że potykali się wchodząc na szafot. Sprawił, że wyglądali słabo przed tysiącami. Każdy szczegół był obliczony na maksymalne upokorzenie. Ale to tutaj większość relacji upiększa to, co się stało. Nie mówią o protokołach przesłuchań. Cztery sesje między dziewiątego kwietnia a dziewiętnastego maja. Papiescy komisarze nie tylko zadawali pytania, testowali tolerancję na ból, sprawdzali, ile Savonarola może znieść. Zanim jego ruch upadnie razem z nim, Francesco Guicciardini był świadkiem części przesłuchania. Jego kronika opisuje stan Savonaroli po trzeciej sesji. Strapado stosowano przez czterdzieści pięć minut, standardowy czas tortur, ale dodali ciężary do jego stóp. dwadzieścia funtów żelaza, by zwiększyć obciążenie stawów, innowacja w papieskiej technice przesłuchań. Cytat. Jego ramiona zwisały bezwładnie, mowa była szeptem. Koniec cytatu. Strapado wykonało swoje zadanie. Stawy barkowe nigdy nie zrastają się prawidłowo po wielokrotnych zwichnięciach. Każdy ruch przez resztę jego krótkiego życia przynosił mękę. Chodzenie na szafot wymagało pomocy strażników. Przyznania się pojawiały się we fragmentach. Tak na fałszywe proroctwa, nie na herezję, tak na nieposłuszeństwo wobec władzy papieskiej, nie na korumpowanie wiernych.
Sprzeczne odpowiedzi, mające na celu przedłużać przesłuchanie. Każda niespójność uzasadniała kolejną sesję tortur. Fra Domenico da Pescia złamał się pierwszy. Podczas drugiej sesji, dwunastego kwietnia, przyznał się do podążania za naukami Savonaroli bez boskiej inspiracji. Wplątał dwunastu innych braci z San Marco. Wymienił zamożne rodziny, które wspierały ruch finansowo. Jego zeznania zajęły trzydzieści siedem stron w aktach sądowych. Fra Silvestro wytrzymał dłużej, pięć sesji, piętnastego maja, zanim się przyznał. Ale jego załamanie było całkowite. Wymienił każde kazanie, które wygłosił, wspierając proroctwa Savonaroli. Zidentyfikował obywateli, którzy przekazali pieniądze na reformę kościoła. Podał adresy kryjówek, gdzie ukrywano zakazane książki. Sam Savonarola przyznał się dziewiętnastego maja podczas ostatniej sesji. Po wysłuchaniu głośno odczytanych zeznań jego zwolenników, po usłyszeniu ich szczegółowych zdrad jego ruchu, presja psychologiczna przewyższyła fizyczne tortury. Jego podpisane oświadczenie zajęło czterdzieści jeden stron. Każde proroctwo odwołane, każda krytyka władzy papieskiej wycofana. Najpierw go powieszono, wszystkich trzech zakonników. Nie na śmierć, tylko do utraty przytomności. Renesansowy protokół egzekucji heretyków. Lina wokół szyi. Podnieść ich. Niech wiszą, aż stracą przytomność. Potem odciąć ich, gdy jeszcze oddychają. Tłum ogląda to, jak ciało drga. Ogląda walkę o oddech. Dopiero potem ogień. Urządzenie do wieszania zostało specjalnie skonstruowane. Trzy pętle z jednej poprzecznej belki. Wysokość obliczona tak, by umożliwić powolne duszenie bez łamania karku. Szybka śmierć zniweczyłaby cel. Widzowie musieli zobaczyć przedłużone cierpienie. Musieli zrozumieć, co spotyka tych, którzy przeciwstawiają się Rzymowi. Współczesne relacje opisują dokładną sekwencję. Dziennik Luki Landucciego, kronika Piera Parentiego. Obaj mężczyźni tam byli. Obaj odnotowali te same szczegóły. Savonarola został podniesiony pierwszy, Fra Domenico drugi, Fra Silvestro trzeci. Każda lina trzymana przez około cztery minuty. Wystarczająco długo, by stracić przytomność. Niewystarczająco długo, by umrzeć. Czas miał znaczenie. Kaci ćwiczyli na skazańcach trzy dni wcześniej, doskonaląc czas trwania. Zbyt krótko, a ofiara pozostaje przytomna podczas palenia. Zbyt długo, a umiera od powieszenia, zmniejszając wpływ ognia. Cztery minuty dawały idealne rezultaty. Reakcja tłumu różniła się w zależności od sekcji. Kupcy i bankierzy w pobliżu szafotu wiwatowali. Stracili pieniądze podczas rządów Savonaroli. Jego kazania przeciwko lichwie niemal zniszczyły florencki sektor bankowy. Rzemieślnicy i robotnicy z tyłu pozostali w milczeniu. Wspierali jego ruch. Obawiali się podobnej kary. Kobiety trzymano na obrzeżach placu. Oficjalna polityka.
Kobieca histeria mogła zakłócić przebieg wydarzeń, ale kilka przedarło się przez bariery. Gdy rozpoczęło się wieszanie, Margherita Datini upadła, krzycząc. Strażnicy ją wynieśli. Jej mąż później stanął przed przesłuchaniem w sprawie oddania żony skazanemu zakonnikowi. Ogień płonął przez trzy godziny. Niezwykłe jak na potrójną egzekucję, ale papieskie rozkazy nakazywały całkowite spopielenie, żadnych relikwii, żadnych kości do czczenia przez zwolenników. Każdy kawałek popiołu miał zostać rozrzucony w rzece Arno. Nawet szafot spalono po zniknięciu ciał. Wybór drewna był kluczowy. Suchy dąb dla maksymalnego ciepła. Ułożone tak, by tworzyć prądy wznoszące, które intensyfikowały płomienie. Podpałka z sosny nasączona tłuszczem zwierzęcym dla szybkiego zapłonu. Papiescy komisarze studiowali poprzednie egzekucje heretyków. Zastosowali lekcje wyciągnięte z palenia husytów w Pradze. Savonarola odzyskał przytomność, gdy płomienie sięgnęły jego pasa. Wiedza medyczna z roku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego ósmego była ograniczona, ale świadkowie opisywali oznaki świadomości, ruchy oczu, usta formujące słowa. Jego struny głosowe zostały uszkodzone podczas wieszania. Nie wydobył się żaden dźwięk, tylko niemy krzyk. Pomiary temperatury nie były możliwe w roku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym ósmym, ale nowoczesna analiza podobnych pożarów sugeruje siedemset stopni Celsjusza w centrum szafotu. Wystarczająco gorąco, by spalić kości. Wystarczająco gorąco, by wyeliminować dowody D N A. Wystarczająco gorąco, by zapobiec przetrwaniu jakichkolwiek fizycznych relikwii. Jeśli fascynują Cię mroczniejsze mechanizmy polityki renesansowej, takie jak ta, kliknij, subskrybuj. Odkrywamy udokumentowane szczegóły, które inni upiększają. Wróćmy do Florencji. Tłum zaczął się rozpraszać po dwóch godzinach. Ale gwardia papieska utrzymywała widzów w odległości aż do całkowitego spopielenia. Rozkazy z Rzymu były specyficzne, żadnych wcześniejszych odejść, żadnych prób odzyskania. Obywatele musieli być świadkami całkowitego zniszczenia heretyckiego przywództwa. Oto czego kroniki nie podkreślają, ale dowody pokazują. Nie chodziło tylko o zabicie trzech zakonników. Papież Aleksander musiał wykazać zasięg Rzymu w państwach miastach włoskich. Florencja funkcjonowała niezależnie przez cztery lata pod wpływem Savonaroli. Żadnych papieskich podatków, żadnych papieskich nominacji, żadnej papieskiej władzy. Konsekwencje finansowe były ogromne. Roczny trybut papieski dla Florencji został zawieszony od roku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego czwartego. czterdzieści osiem tysięcy złotych florenów rocznie. Pomnóż to przez cztery lata niewypłacania. Dodaj odsetki składane. Rzym stracił ponad dwieście tysięcy florenów z powodu buntu Savonaroli. Relacje bankowe załamały się. Banki Medyceuszy w Rzymie zostały wykluczone z papieskich interesów. Florency kupcy nie mogli zabezpieczyć akredytyw na handel śródziemnomorski. Gospodarka miasta powoli dusiła się pod presją kościelną. Egzekucja przywróciła tę władzę w jedno popołudnie. W ciągu jednego tygodnia florenckie banki wznowiły pożyczki na projekty kościoła. W ciągu jednego miesiąca papiescy poborcy wrócili do miasta. Rodzina Medyceuszy Wygnana podczas rządów Savonaroli, zaczęła negocjować swój powrót. Wnuk Cosima de Medici starszego, Wawrzyniec, planował strategię powrotu z Rzymu. Egzekucja zapewniła idealny moment. Popularne poparcie dla ruchu Savonaroli umarło wraz z jego ciałem. Otworzyła się polityczna próżnia dla powrotu tradycyjnych struktur władzy, ale prawdziwa brutalność tkwiła w czasie. dwudziestego trzeciego maja był dniem wniebowstąpienia pańskiego. Święty dzień, kiedy Chrystus wstąpił do nieba. Savonarola zmarł w rocznicę boskiego wniebowstąpienia. Symbolika uderzyła każdego chrześcijanina w tym tłumie. Fałszywy prorok doznaje ziemskiej zagłady, podczas gdy prawdziwy Zbawiciel osiąga chwałę niebieską. Wybór daty nie był przypadkowy. Papiescy doradcy konsultowali kalendarze liturgiczne. Wybrali najbardziej symbolicznie potężny dzień na egzekucję fałszywego proroka. Maksymalny wpływ teologiczny na świadków. Maksymalny efekt odstraszający na potencjalnych przyszłych buntowników. Sprzątanie ulic rozpoczęło się o zachodzie słońca. Przygotowano wyspecjalizowane ekipy. Narzędzia do zbierania popiołu, płótna, by zapobiec rozpraszaniu przez wiatr, wozy konne do transportu do Arno. Nawet zamiatanie ulic było choreografowane dla maksymalnego efektu symbolicznego. Popioły ważono przed usunięciem czterdzieści siedem funtów łącznie dla trzech mężczyzn. Mniej niż oczekiwano. Intensywne ciepło strawiło więcej masy kostnej niż podczas typowych egzekucji. Watykańskie zapisy odnotowują skuteczne spopielenie jako dowód boskiego zatwierdzenia wyroków. Usunięcie do rzeki odbywało się według specyficznych protokołów. Łodzie ustawione w różnych punktach wzdłuż Arno. Popioły rozrzucono, by zapobiec koncentracji w jakimkolwiek pojedynczym miejscu. Przebadano wzorce prądów, by zapewnić całkowite rozproszenie w dół rzeki. Nie można było utworzyć żadnych miejsc kultu. Tłum rozproszył się wieczorem. Sprzątacze ulic zmietli pozostałe resztki do wozów. Zawieziono je do Arno, wyrzucono do nurtu. Do świtu Piazza della Signoria wyglądała, jakby nic się nie stało. Stragany targowe wróciły na swoje miejsce. Kupcy sprzedający chleb i wino. Życie toczyło się dalej. Jakby krótki eksperyment Florencji z teokracją nigdy nie istniał. Ale pozostały ślady przypalenia na okolicznych budynkach. Zeznania świadków wypełniały archiwa sądowe, zapisy bankowe pokazujące wznowione płatności papieskie, dokumenty imigracyjne. Gdy zwolennicy Savonaroli uciekali z Florencji do bezpieczniejszych miast, wpływ egzekucji rozprzestrzenił się poza plac. Przeżyli zakonnicy z San Marco, natychmiastowo poddani śledztwu. siedemnastu zostało aresztowanych w ciągu kilku dni. Majątek skonfiskowano. Bibliotekę przeszukano pod kątem heretyckich książek. Klasztor oddano pod administrację papieską. Cała społeczność dominikańska we Florencji została systematycznie zdemontowana. Obywatele, którzy wspierali ruch Savonaroli, nauczyli się milczeć. Frekwencja na zreformowanych nabożeństwach spadła do zera. Zapisy darowizn na cele charytatywne spadły o dziewięćdziesiąt procent. Publiczny zapał religijny zniknął z dnia na dzień. Strach osiągnął to, czego nie zdołała perswazja. Handel wznowiono z niezwykłą szybkością.
Kupcy wełny odzyskali europejskie kontrakty w ciągu sześciu miesięcy. Stosunki bankowe z Rzymem unormowały się do końca roku. Gospodarka Florencji odzyskała się szybciej, niż ktokolwiek przewidywał. Usunięcie Savonaroli usunęło główną przeszkodę dla dobrobytu. Powrót Medyceuszy przyspieszył. Giovanni de' Medici, przyszły papież Leon Dziesiąty, zaczął regularnie odwiedzać Florencję jesienią roku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego ósmego, badając grunt polityczny, budując sojusze z rodzinami, które sprzeciwiały się Savonaroli, przygotowując grunt pod restaurację dynastii. Ale wojna psychologiczna rozprzestrzeniła się poza granice Florencji. Papież Aleksander wysłał szczegółowe raporty z egzekucji do każdego większego miasta włoskiego. Wenecja otrzymała czterdziestostronicowy opis w ciągu dziesięciu dni. Mediolan otrzymał ilustrację ceremonii degradacji. Neapol otrzymał zeznania świadków od prominentnych obywateli. Wiadomość była jasna. Tak dzieje się z miastami, które, które chronią wrogów papieża. Efekty domina dotarły do terytoriów protestanckich w północnej Europie. Marcin Luter miał czternaście lat, gdy Savonarola spłonął. Późniejsze pisma pokazują, że studiował protokoły egzekucji. Brutalność wpłynęła na jego decyzję o szukaniu politycznej ochrony, zanim rzucił wyzwanie Rzymowi. Strach przed losem Savonaroli kształtował strategię protestancką przez dziesięciolecia. Król francuski Karol ósmy wspierał ruch Savonaroli podczas swoich kampanii włoskich. Wiadomość o egzekucji dotarła do Paryża drugiego czerwca roku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego ósmego. Królewscy doradcy natychmiast zaczęli dystansować Francję od spraw florenckich. Komunikacja dyplomatyczna pokazuje panikę z powodu papieskiego odwetu na francuskich interesach we Włoszech. Sam zakon dominikanów stanął w obliczu traumy instytucjonalnej. Klasztory w całej Europie otrzymały okólniki opisujące zbrodnie Savonaroli. Ruchy reformatorskie w zakonie załamały się z dnia na dzień. Bracia, którzy głosili podobne przesłania o korupcji Kościoła, zamilkli. Wpływ psychologiczny dotarł do każdego zakątka chrześcijańskiej Europy. Reakcja Wenecji była szczególnie wyrachowana. Republika utrzymywała ostrożną neutralność podczas panowania Savonaroli, ale wiadomości o egzekucji spowodowały natychmiastowe działanie. Weneccy ambasadorzy pośpieszyli do Rzymu z darami i zapewnieniami lojalności. Doża Agostino Barbarigo osobiście napisał do Aleksandra, wyrażając wdzięczność za wyeliminowanie niebezpiecznego heretyka. Wojna gospodarcza poprzedziła fizyczną egzekucję o miesiące. Papiescy sojusznicy bankowi systematycznie niszczyli florencki kredyt na europejskich rynkach. Londyńscy kupcy wełny przestali akceptować florenckie akredytywy w marcu roku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego ósmego. Handlarze tekstyliami z Brugi poszli w ich ślady w kwietniu. W dniu egzekucji Florencja była finansowo izolowana. Rola banku Medyceuszy zasługuje na szczególną uwagę. Syn Wawrzyńca Wspaniałego Giovanni, studiujący na kapłana w Rzymie, dostarczał informacji o florenckiej polityce bezpośrednio do papieskiego wywiadu. Korespondencja rodzinna pokazuje, że donosił o ruchach Savonaroli watykańskim szpiegom od roku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego szóstego.
Bankowość i polityka całkowicie się splotły. Szczegółowe informacje o torturach wyłaniają się z zapisów spowiedników. Ojciec Antonio di San Gimignano udzielił ostatniego namaszczenia wszystkim trzem zakonnikom. Jego zapieczętowane zeznania dla papieskich śledczych, otwarte dopiero w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym, opisują rozmowy podczas ostatnich godzin. Savonarola mówił o wizjach kontynuujących się nawet podczas tortur. Fra Domenico błagał o przebaczenie za zdradzenie zwolenników pod presją. Fra Silvestro pozostał w milczeniu do końca. Tożsamość kata była utrzymywana w tajemnicy przez dwadzieścia lat. Giovanni Battista da Volterra, profesjonalny kat z Rzymu, został sprowadzony specjalnie na to wydarzenie. Jego honorarium wynosiło sto złotych dukatów plus bezpieczny powrót na terytoria papieskie. Standardowe stawki kata wynosiły pięć dukatów za powieszenie. Premia odzwierciedlała znaczenie polityczne. Innowacje Giovanniego w technice stały się standardową praktyką. Stopniowana długość wieszania, optymalna konstrukcja ognia dla maksymalnej widoczności, protokoły zbierania popiołu. Jego metody zostały udokumentowane w papieskich archiwach jako wzorce dla przyszłych egzekucji heretyków. Śmierć Savonaroli stała się podręcznikiem szkoleniowym. Publiczna reakcja w innych włoskich miastach była starannie monitorowana. Papiescy szpiedzy składali cotygodniowe raporty z Bolonii, Pizy, Sieny i samego Rzymu. Komentarze obywateli były rejestrowane. Kazania analizowano pod kątem sympatycznych odniesień. Każdy, kto wyrażał poparcie dla Savonaroli, natychmiastowo podlegał śledztwu. Najbardziej mrożące krew w żyłach dowody pochodzą z reakcji dzieci. Szkoły we Florencji były zobowiązane do omawiania egzekucji na lekcjach nauki moralnej. Nauczyciele zgłaszali, że uczniowie, którzy uczestniczyli w kazaniach Savonaroli dla dzieci, stali się wycofani i lękliwi. Niektórzy przestali mówić całkowicie na tygodnie. Trauma psychologiczna rozciągnęła się na najmłodszych świadków. Uroczystości klasy kupieckiej były obszernie dokumentowane. Rodzina Portinari, główni handlarze suknem, zorganizowała ucztę wieczorem po egzekucji. Zachowały się listy gości pokazujące czterdziestu trzech uczestników. Menu obejmowało importowane hiszpańskie wino i pieczonego pawia. Koszt przekroczył roczny dochód większości obywateli. Był to ostentacyjne okazanie ulgi z powodu usunięcia Savonaroli. Ale reakcja klasy robotniczej była inna. Pracownicy jedwabniczy, którzy wspierali reformy pracy Savonaroli, a organizowali podziemne nabożeństwa żałobne. Gręplarze wełny organizowali tajne spotkania modlitewne. Papiescy śledczy zidentyfikowali siedemnaście oddzielnych tajnych grup w ciągu dwóch miesięcy od egzekucji. Ruch rozpadł się, ale nie zniknął. Udział kobiet w tych tajnych zgromadzeniach był szczególnie znaczący. Savonarola przyciągnął masowe żeńskie grono zwolenniczek poprzez swoje nabożeństwa maryjne i kazania o reformie moralnej. Po jego śmierci kobiety tworzyły kręgi modlitewne, które spotykały się w prywatnych domach. A władze miały trudności z infiltracją tych sieci, ponieważ całkowicie wykluczały mężczyzn. Międzynarodowa wojna wywiadów nasiliła się po egzekucji. Francuscy szpiedzy próbowali zidentyfikować ocalałych sympatyków Savonaroli do potencjalnej rekrutacji.
Hiszpańscy agenci pracowali nad eliminacją wpływów francuskich w polityce toskańskiej. Papiescy dyplomaci grali na obie strony, jednocześnie wzmacniając bezpośrednią kontrolę Rzymu. Florencja stała się zastępczym polem bitwy dla potęg europejskich. Po egzekucji nastąpiły konkretne zmiany architektoniczne. Miejsce szafotu celowo zabudowano fontanną w roku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym dziewiątym. Nowa konstrukcja zasłoniła wszelkie potencjalne miejsca kultu. Piazza della Signoria została przeprojektowana, aby wyeliminować miejsca zgromadzeń, gdzie mogłyby odbywać się nabożeństwa żałobne. Planowanie urbanistyczne jako kontrola polityczna. Cenzura artystyczna rozpoczęła się natychmiast. Malarze, którzy tworzyli dzieła inspirowane kazaniami Savonaroli, spotkali się z anulowaniem zleceń. Sandro Botticelli, znany zwolennik Savonaroli, przestał przyjmować zlecenia religijne na trzy lata. Strach przed powiązaniem ze straconym zakonnikiem sparaliżował produkcję kulturalną. Kampanie palenia książek z epoki Savonaroli stworzyły obszerną dokumentację tego, co zostało zniszczone. Papiescy śledczy wykorzystali te listy do polowania na ocalałe egzemplarze. Prywatne biblioteki były systematycznie przeszukiwane. Obywatele, którzy ukrywali książki podczas stosów, teraz stawiali czoła zarzutom posiadania materiałów heretyckich. Zapisy więzienne z miesięcy po egzekucji pokazują stałe aresztowania podejrzanych sympatyków. dwudziestu trzech obywateli zostało uwięzionych między czerwcem a sierpniem roku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego ósmego. Zarzuty wahały się od posiadania pism Savonaroli po wygłaszanie wspierających komentarzy o straconych zakonnikach. Strach przeniknął każdy poziom społeczeństwa. Wewnętrzne dokumenty Watykanu ujawniają obawy dotyczące skuteczności egzekucji. Niektórzy kardynałowie obawiali się, że męczeństwo może wzmocnić, a nie osłabić ruch Savonaroli. Kardynał Giovanni de Medici, przyszły papież Leon dziesiąty, argumentował za bardziej subtelnymi podejściami do herezji. Debata wpłynęła na politykę papieską na pokolenia. Badania medyczne metod egzekucji pokazują wyrachowane okrucieństwo. Renesansowi lekarze rozumieli anatomię człowieka wystarczająco dobrze, by maksymalizować cierpienie, jednocześnie zapobiegając szybkiej śmierci. Długość wieszania, temperatura ognia i protokoły usuwania popiołu odzwierciedlały wyrafinowaną wiedzę o fizjologii i psychologii człowieka. dwadzieścia pięć lat później robotnicy kopiący fundamenty w pobliżu starego szafotu znaleźli coś, co umknęło papieskim komisarzom. Mały, ołowiany medalion zakopany około jednego metra w głąb. Obraz Savonaroli z jednej strony, data jego śmierci z drugiej. Ktoś zaryzykował egzekucję, by stworzyć relikwię i ukryć ją dla przyszłych pokoleń. Odkrycie medalionu w roku tysiąc pięćset dwudziestym trzecim zbiegło się z ekskomuniką Lutra. Reformatorzy protestanccy wykorzystali to jako dowód, że sprzeciw Kościoła poprzedzał ich ruch. Władze katolickie próbowały stłumić wiadomości o odkryciu, ale wieść rozeszła się przez podziemne sieci, które zachowały pamięć o Savonaroli przez dziesięciolecia. Doskonała egzekucja Rzymu pozostawiła jednego świadka pogrzebanego we florenckiej ziemi.